7 oddziałów, w tym 5 oddziałów technikum i 2 oddziały szkoły branżowej.
Tyle klas pierwszych będzie od września w Zespole Szkół Technicznych w Turku. Kierunków do wyboru nie brakowało.
Jest technik logistyk, technik mechatronik, technik informatyk, technik teleinformatyk, technik grafiki i poligrafii cyfrowej, technik handlowiec, technik żywienia i usług gastronomicznych. Oprócz tego oferujemy również kształcenie w szkole branżowej w zawodach fryzjer, sprzedawca, gdzie będziemy mieć klasy w tym określonym zawodzie i również mechanik pojazdów samochodowych i będziemy mieć oddziały wielozawodowe.
Ciekawą ofertę na nowy rok szkolny przygotowało także pierwsze liceum ogólnokształcące. Utworzy 4 pierwsze profilowane klasy.
Te profile staraliśmy się tak dobrać, żeby sprostać oczekiwaniom i zainteresowaniom uczniów. Tak więc pojawia się i profil humanistyczny, profil biologiczno-chemiczny, profil matematyczny. Także mam nadzieję, że sprostamy oczekiwaniom, a przygotujemy dla uczniów no, może trochę ponad 120 miejsc.
Technika budownictwa, reklamy, programisty i pojazdów samochodowych. To z kolei część oferty edukacyjnej na nowy rok szkolny Zespołu Szkół Rolniczych w Kaczkach Średnich.
Dużym zainteresowaniem i zachęcam jeszcze, bo są wolne miejsca, cieszy się Liceum Ogólnokształcące o profilu wojskowym, no i Liceum Ogólnokształcące o profilu ratownictwo medyczne. Bardzo zachęcam, temat jest otwarty dla uczniów, gdyby chcieli skorzystać z możliwości i perspektywy swojego rozwoju w przyszłości, to zachęcam do przyjścia do naszej szkoły.
W każdej ze szkół prowadzonych przez powiat turecki są jeszcze miejsca, choć nie we wszystkich pierwszych klasach.